Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Państwem o tym, co stało się w ubiegłym tygodniu, mianowicie e, nowelizacji ustawy o radiofonii i telewizji dotyczącej, e, nie bójmy się tego słowa, e, ustawy dotyczącej e, koncesji dla e, amerykańskiej e, grupy e, konsorcjum medialnego Discovery, właściciela T V N-u. Miałem, chciałem ten materiał o T V N-ie już opublikować w niedzielę, ale miałem problemy techniczne związane z, z, z nagraniem i dlatego e, nagrywam się e, dopiero teraz, a e, chyba to wyszło na dobre, ponieważ e, ponieważ e, wyszły na jaw e, dodatkowe smaczki, które, e, dzięki którym nie ma już wątpliwości, że przynajmniej ja nie mam wątpliwości, bo zagorzali fani konserwatywni i prawicowe trolle na pewno będą mówić inaczej, a ja nie mam wątpliwości po tym, co powiedział na zebraniu Gazety Polskiej Marek Suski, że chcą mieć wpływ na koncern, na telewizję, telewizję T V N i chcą mieć wpływ na to, co jest tam pokazywane i, i nadawane. Po, raczył, raczył z takim ubolewaniem na tym, na tym spotkaniu Gazety Polskiej stwierdzić, że, że ma, nie będzie to takie przejęcie, jak, jakiego dokonał Orlen w postaci Polski Press, czyli wykupu większości lokalnych gazet w, w Polsce i zrobienia z niej tuby propagandowej, rządowej i sukcesu.
Tu należałoby powiedzieć, że mm, grupa T V N, tudzież konsorcjum, stara się o tą koncesję na nadawanie satelitarne, stara się od, od półtora roku i e, pragnę zauważyć, że e, nie było, e, nie, jak mówią e, specjaliści w tym temacie, nie ma żadnych podstaw o nieprzedłużenie tej koncesji. E, Co jest, co jest tego dowodem ta ustawa, ponieważ gdyby, gdyby chciano, gdyby miano zastrzeżenia do, do wniosku, czy też chciano uzupełnić ten wniosek, to można by wezwać do uzupełnienia dokumentów i można, może, jeżeli by miały być jakieś uchybienia proceduralne, można by też e, e, może, e, można by też e, złożyć odwołanie od e, tej decyzji, a tu, tu nic gruszki, nic pietruszki, e, można powiedzieć, że partia rządząca e, sobie zmienia prawo, jak to ma w zwyczaju, czego nie może, czego nie może przeforsować, to, to zmienia ustawę i czego nie może, jakiego, jakiego na, na co nie może mieć wpływu, to zmienia to, to ustawą lub de, delegalizuje. Tak było z, z Trybunałem Konstytucyjnym, z, z odkryciem towarzyskim prezesa Kaczyńskiego i, i jego nową panią prezes Trybunału, że, że zmienia, zmieniali sobie pod osłoną nocy nocy różne, różne ustawy, nie tylko, nie tylko tą pierwszą i, i ostatnią. Pytanie brzmi, pytanie brzmi, bo ja jeszcze jest inna sprawa dotycząca już czyste, stricte stosunków międzynarodowych, mianowicie niewpuszczenie czy, czy nie, nie, nie zatwierdzenie Ambasadora Polski, ambasadora Stanów Zjednoczonych w Polsce. I to już jest czysto polityczna, moim zdaniem, sprawa, która, która pokazuje, pokazuje nasze, moim zdaniem, polactwo, gdyż pamiętamy, że za czasów Donalda Trumpa to nawet, nawet prezydent Andrzej Duda potrafił jechać, jechać w, na telefon w kampanii wyborczej, bodajże dzień czy dwa dni przed końcem kampanii wyborczej jechał podpisać umowy, umowy wojskowe na dostarczenie samolotów bodajże F trzydzieści pięć. I, i myślę sobie, że przy poprzedniej administracji, czyli gdyby wygrał Donald Trump ten, te wybory ostatnie, to, to myślę, że tak kolokwialnie mówiąc, sprawa, sprawa zakończyłaby się na jednym telefonie. I, i, i by, tak mówiąc kolokwialnie, sprawy by nie było. A wracając do, do historii trochę telewizji, to, to za czasów, bo, bo tutaj obóz rządzący się ośmiesza moim zdaniem i, i powołuje się na, na jakieś obce, obce wrogie siły, które, które chciałyby przejąć, przejąć telewizję i, i, i tutaj siać swoją propagandę. To tak sobie przypominam taką telewizję, która odegrała moim zdaniem w dwa tysiące piętnastym roku niebagatelną rolę w, mo, może, może nie tylko, ale między innymi się przyczyniła do, do, do przejęcia władzy przez PiS i, i tutaj, tutaj, tutaj pamiętam, że jak rządziła Platforma, to, to ta telewizja, mam na myśli telewizję Republika, dostała Koncesję bez problemu i nikt, nikt wówczas, wówczas e, takich bzdurnych argumentów nie podnosił tego typu, że, że tutaj jest jakieś zachwianie pluralizmu i, i te, tak dalej. Ja sobie myślę, myślę, że, że to jest takie, mam nadzieję, chociaż, chociaż nie, po, po tym tygodniu, po, po tym prawie tygodniu, bo dzisiaj mamy, mamy, mamy już wtorek, po tym prawie tygodniu myślę sobie, że, że te przepisy, o ile miałem w sobotę, w piątek i sobotę wątpliwości, że, że nie przejdą przez parlament, to tyle dziś już tak kategorycznie, kategorycznie bym tego nie, nie stawiał i, i nie, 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 nie był, nie był tego taki pewny, czy, czy te przepisy o, o zmianie ustawy o radiofonii i telewizji nie, nie przejdą, nie przejdą w Sejmie, bo, bo my, myślę sobie, że, że po wypowiedziach po wypowiedziach wiemy, że Porozumienie Jarosława Gowina jest przeciw tym przepisom, bo to jest moim zdaniem moim zdaniem to jest to jest oczywiste, nawet jeśli, jeśli nie wszyscy, ale tutaj, tutaj myślę sobie, że tak jak, tak jak przyszło um, praw, Prawu i Sprawiedliwości e, w przypadku e, ustawy, e, w przypadku ratyfikacji planu odbudowy z pomocą, z pomocną dłonią e, S L D, tak po, po wypowiedziach pana chociażby Dziambora, Artura Dziambora z Konfederacji, e, nie jestem pewny, czy, czy ta ustawa, nowelizacja ustawy medialnej, tak zwane Lex T V N, nie przejdzie, nie przejdzie nie przejdzie w, w Sejmie głosami pożytecznych idiotów z, z Konfederacji, tak jak, tak jak to już wiele razy wskazywało. Żeby nie było wątpliwości, ja jestem, jak pewno widzicie Państwo, jeżeli oglądacie i, i wiecie, ja jestem daleki od popierania tej czy innej władzy, a tej władzy to w szczególności, ale, ale myślę, myślę sobie, że, że są, jeżeli, jeśli chodzi o wolność mediów, to, to każdy, każdy ma prawo wybierać, wybierać co chce i jak chce. I, i taki, taki, taki bat na media, bo, bo to właściwie ta wypowiedź, bo w, w niedzielę jeszcze jak siadałem do nagrywania tego materiału o, o, o tej ustawie, w niedzielę miałem nadzieję, miałem, znaczy nadzieję, byłem przekonany, że, te, że to jest zasłona dymna przed, przed Tuskiem, przed, przed różnymi, przed spadkiem w sondażach, a, ty, a teraz po tej wypowiedzi paru innych pana, pana wnioskodawcy Suskiego nie mam wątpliwości, że, że ta ustawa nie powinna się nazywać Lex T V N, tylko ustawa kagańcowa na media. I to jest, to jest, jeśli, no bo może, można by zarzucić, że, że o, yy, to będzie yy, tylko, tylko oddziaływało yy, na T V N yy, i, i tylko będzie, będzie yy, do, do T V N-u miało zastosowanie. Ja myślę, że poza już poza Zmianą linii programowej T V N-u. Też ta ustawa ma, ma za zadanie taki, stworzyć taki balon próbny i, i w, w, krótko mówiąc, w, w dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj zrobiliśmy ustawę dotyczącą T V N-u, a jutro zrobimy, nie wiem, ustawę dotyczącą e, przejęcia, przejęcia na przykład, e, na przykład e, e, przejęcia na przykład, na przykład innej firmy, która, która, która nam się przyda w, w, w realizacji jakiegoś przedsięwzięcia. Zresztą, zresztą, zresztą tutaj dziennikarze, dziennikarze, którzy, którzy obserwują ten temat, zwracali uwagę na to, że już wiele razy mówiliśmy, że w przypadku jakichś projektów, że o Jezus, tego to już na pewno nie, nie przepchną, a przepchnęli. A jak będzie, jak będzie, zobaczymy. Ja, ja bym sobie życzył, życzył, bo rzeczywiście w wyniku przemian po roku dwa tysiące piętnastym yy, mamy, mamy tak naprawdę yy, moim zdaniem jedną niezależną telewizję, yy, czyli telewizję T V N, co zresztą yy, raczył zauważyć yy, pan Marek Caryca Suski, jak to, jak to jest wszemi wobec w internecie nazywany. Yy, I myślę sobie, yy, bo, bo o pakcie, pakcie Polsatu z, rząd, z rządzącymi, taką e, lightową wersją telewizji publicznej, e, myślę sobie, że, że nie muszę tutaj mówić, jak, jak, e, e, jak e, będę, będę, że tak powiem, e, uznam za stosowne i, i zobaczę, zobaczę, jakie mam materiały na ten temat, to też się, też się wypowiem, bo, bo to, że, to, że właściciel Polsatu poszedł na, że tak powiem, układ z rządzącymi, To jest wiadome już i głośne przynajmniej w internecie. A, a tylko pytanie jest takie, czy, czy, czy zrobił to z własnej woli, czy, czy dostał propozycję nie do odrzucenia. Moim zdaniem, moim zdaniem zrobił to jeszcze z własnej woli, aczkolwiek yy, możliwe, że dla świętego spokoju. Yy, no ale, ale jak będzie, a, ale jak będzie z T V N-em się okaże. Moim zdaniem, moim zdaniem, e, jeżeli, mm, e, jeżeli e, ta część e, opozycji i e, nawet, nawet koalicji rządzącej e, Prawa i Sprawiedliwości e, ma, ma, ma jeszcze trochę przyzwoitości, bo są tam ludzie przyzwoici, to ta ustawa e, minimalną, więk- minimalną większością, ale nie przejdzie. I, i pewnie będziemy mieli, mieli jak to y, też pan Marek Suski raczył się odkryć, będziemy mieli kolejne próby przejęcia, tudzież blokady, blokady yy, wydania koncesji T V N, T V N-owi. A jak będzie, się okaże. Tymczasem do zobaczenia i do usłyszenia w następnym filmie.